Cześć, witamy wszystkich w oficjalnym quizie wiedzy o PKO BP Ekstraklasie. Ja nazywam się Michał Litwa, a ze mną jest...
Dzień dobry, jestem Piotr Owczarek.
To możemy zaczynać.
Możemy.
W którym z wymienionych klubów występuje najmniej obcokrajowców? Piast Gliwice, Warta Poznań czy Stal Mielec?
Kurczę, ciężkie. No, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, więc strzelę w Piast Gliwice. Dobra, Litwa. Drugie pytanie. Który zespół w PKO Ekstraklasie w tym sezonie ma najstarszą kadrę? Legia Warszawa, Wisła Kraków albo Podbeskidzie Bielsko-Biała?
Wydaje mi się, że najstarszą kadrę w tym sezonie ma Wisła Kraków. Dobra, Owczar, zadam Ci teraz trochę prostsze pytanie. Mianowicie, kto był ostatnim polskim królem strzelców w Ekstraklasie? Marcin Robak, Adam Frączczak czy Krzysztof Piątek?
Na to pytanie akurat znam odpowiedź. Jest w sumie dosyć proste i oczywiste jest to, że Marcin Robak. Dobra, Litwin, moje drugie pytanie. Który zawodnik był najmłodszy w tym sezonie PKO Ekstraklasy? Xavier Dziekoński, Kasper Urbański czy Kasper Kozłowski?
Na to pytanie też znam odpowiedź, to mój kolega, mianowicie Kasper Urbański, i serdecznie go pozdrawiam. Dobra, teraz nieco cięższe pytanie. Najdroższym ekstraklasowym transferem jest obecnie Jakub Moder. A do kogo wcześniej należał ten rekord? Do Radosława Majeckiego, do Jana Bednarka czy do Sebastiana Szymańskiego?
No to już trochę cięższe pytanie, ale wydaje mi się, że do Radosława Majeckiego, który wszedł do AS Monaco. Dobra, Litwa, teraz ostatnie pytanie. Który z wymienionych zawodników był najszybszy w tym sezonie PKO Ekstraklasy? Filip Mladenović, Tymoteusz Puchacz czy Bartosz Kapustka?
Odpowiedź też jest prosta, gdyż widziałem to na Facebooku Ekstraklasy i najszybszym zawodnikiem w tym sezonie był Bartosz Kapustka. No to co, dzięki Owczar, wyrównana walka, ale następnym razem będę lepszy.
Dzięki.
Pozdrawiamy wszystkich kibiców.
Zobaczymy. Pozdrawiamy.